Proszę Państwa, dzisiaj kuleczka, ojejku, nie chce iść do studia. Y, idzie na czyszczenie zęboli. I jedziemy tam motorkiem, tylko kulka nie wiem, czemu chce iść w prawo. Może kupę albo coś, no dobra. Y, motorek z drugiej strony jest, a kulka tu sobie wyznaczyła miejsce, że o tu będzie coś, y, przypuszczam, robione. W każdym razie znaleźliśmy wczoraj klinikę fajną, przedwczoraj, przepraszam. E, taką nowa, świeżutka, czysto, nie śmierdziało tak jak w poprzedniej. Miejmy nadzieję, że tak samo dobrze będzie wyko- będą wykonywane zabiegi, jak tam jest czysto. O, jak ślicznie. Pięknie to pachnie. W drugą stronę idziemy, kulka. No, dobra, czekaj.
然后再考虑做心 脏检查，是吗？
Idzie, jest, jest sprawdzane. Zęby będą myte. Dwa kilogramy kulka waży. Patrzcie, tu jest, tu, tu jest więcej. Tu jest, się robi zdjęcia rentgenowskie. Laboratorium. Jak czysto, ej. Klatki. Big! Tu się coś tam robi też. Kulka miała pobraną krew do badań, więc pół godziny mamy, zanim tam to ogarną, tą analizę krwi.
Wow! Ej, te zdjęcia słabe robi ten aparat.
Więc jedziemy pooglądać kwiatki.
Ciekawe jak ten mój. Jak ten idzie.
Co?
Ciekawe jak GoPro G H Q. Action sześć jak robi zdjęcia, bo ten twój wczoraj słabo te zdjęcia zrobił.
No, to jest blisko, dosłownie kawałeczek i wracamy zobaczyć, jakie będą wyniki.
Kiedy, kiedy, ty, kiedy, ty, kiedy ty będziesz vloga montowała?
Kiedy ja ostatnio vloga montowałam?
Kiedy będziesz montowała?
No, y, dzisiaj sobie przekopiowałam już wszystkie pliki, więc y, może w weekend.
Tak? Co działa ci to kopiowanie? Jaką szybkością kopiuje?
No taką szybkość kopiowania jest znośna.
No, pokażesz mi, jakie kable masz, to zobaczę.
Dobra, znaczy ja nie mam kabla, ja mam tam, tam to, co używałam do Maca. Te takie U S B.
Pokażesz mi, co używasz, i pokażę ci, jak to szybko zrywać.
O, jeszcze lepiej będzie. Ej, zaś ta, zaś ta trzcinowa woda.
Chcesz wodę? Yy...
A to może jak będziemy wracać.
Ja bym coś zjadł.
Ja też bym coś zjadła, ale to na razie wiesz.
Good me. Taki gdzieś z boku może. Co to jest good me?
Jesteśmy głodni trochę. O, tu są kwiatki. Musimy jeździć kupować kwiatki z N, bo N go wyśmiała, że tak dużo zapłacił za kwiatek.
<laughs> Edyta is talking, you are laughing from me. <laughs>
Że został oszukany, cheat. They cheat him. Ej, there is second one.
Uh, next time
Wszystkie, co są tutaj, to mi wytrzymają na balkonie kwiatki, bo chciałabym do balkonu kupić, wiecie?
and then you show the price. See, uh, Taobao is this.
Może taką truskaweczkę.
Uh, why you are so expensive?
To też jest ładne.
They you can buy.
To na Teneryfie tego, dużo, tego różowego było.
Eh, I see this brown is good for the uh balcony, but need really big sun.
Te też są ładne. Balcony, yeah. Mm.
Yeah. So you your balcony, yeah, and
And still good, and still good.
To weź coś na balkon fajnego, Edyta. They can deliver it?
Yes.
they can deliver.
可以送去天桥吗？
No to to by było spoko. Albo róże, krzaczek róży bym też chciała. O, białe róże.
Also for the
Balcony.
Balcony.
but need a big sun.
Yeah, we have all the time sun.
Uh, you have to take care of it. Otherwise it will,
Edyta,
Hmm?
it will, it will, it will.
What?
what do you want for the balcony? Buy something. Because we have so so ugly balcony.
Yeah, this one uh, look really good. And we can buy some uh, roses there.
Uh.
Jesteśmy w drugim miejscu. En się tam wykłóca o cenę. <laughs> To też ładne. Albo taki, zobaczcie. Na balkon, no. Kulka ma serce badane, a ja tutaj nowego przyjaciela mam. Teraz poszedł sobie koteł. Już mam całe ręce z sierści, bo tak był czochrany. Ja wam udowodnię, że lubimy się z kolegą. Ta, lubimy się, mrucządo jest. Ja, ja, szkrobej mnie tam, szkrobej mnie tam, ja. Tu też mnie szkrobej, tu mnie też szkrobej, tam mnie szkrobej, wszędzie mnie szkrobej. Tu też mnie szkrobej, obejrz, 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 obejrz. No, mruczy, mruczy, ale bardzo cichutko. Ale ma tu wygolone, coś było robione. Coś było robione. Jezus, jakie kotki są słodziuczki, słodziaczki, no powiedz, że nie.
Space.
Mhm.
Yes,
No takie śliczności, takie śliczności.
No.
yes, automatic. Yes.
To jest kot y, klienta, y, tylko go tutaj, no nie wiem, chyba coś, jakiś zabieg miał, czy pierun wie co, czy zostawili po prostu, bo to też chyba jako hotel działa to miejsce, słuchajcie. O kurwa, o kurwa, patrzcie go. Skubaniec, teraz z drugiej strony mnie proszę szkropać, no dobrze.
Now we have more, more space in office. We must No tak.
Dobra, y, znieczulona kulka teraz będzie i będą myte zęby.
Tak, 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 tak. Tam.
Idziemy po kawę, bo to z pół godziny potrwa. I w trzech ją trzymaliśmy, rozumiecie to?
No.
Dosłownie w trzech ją trzymaliśmy. Ja za nogi, Przemek za drugie nogi, N y, za brzuch. No po prostu pies dwa kilo, nie? Pies dwa kilo, nie szło go utrzymać. A to zwykłe badanie serca, leżenie na boku i mizianie po klatce piersiowej, nie? Mokrym trochę czymś tam od żelu. I kulka tego nie umiała po prostu przetrawić, że musi leżeć na tym boku. Tak się stresowała, tak się, tak po prostu mocno się wierciła.
No, tak kurwa kicha, nie? To jest nieczytelne wcale, nie?
Co? Do mnie mówisz?
Nie, do Pawła.
A, do Pawła. Tu sobie przyszliśmy na kawusie. Ciekawe te kawusie tutaj mają. Wzięłam cynamonową, a N sobie tą zamówiła.
Następnie zupgrade'uję i będziemy jakąś tam dedykowanej na rano.
E, teraz czekamy na to. Fajnie to wygląda, nie? Słuchajcie, fajnie. Sobie pani śpi na krześle, a ja czekam.
This one, the other one.
Something different, yeah?
Uh, that one, that one, that one, that one, that one, yeah, that one, yeah.
Coś innego sobie zamówiła. A, that one, yeah. Top, coś tam top. Raz, dwa, trzy, cztery.
Oh, yeah, that one.
No, tutaj tą sobie zamówiła.
Okay.
Słuchajcie, y, z czymś tam w środku, a ja cynamonową. Latte cynamonowe. Zobaczymy, zobaczymy, czy będzie dobre, czy nie. Zaraz wam powiem. Słuchaj, zaraz... Dobra, kurde, nie umiem nagrywać. Żadna nowość, nie? Że nie umiem nagrywać.
Okej. Okej.
Trzeba pochylać. Tam na dole jest jakiś syrop, słuchaj. O!
Co zrobiłaś?
Szafka jestem.
五六六
Mm.
Facebook.
Really good. Mamy, mamy jeszcze czas, zanim kulkę y, odbierzemy z czyszczenia zębów, więc poglądamy sobie stoły do madżonga, słuchajcie. Jedne są elektryczne, same się mieszają, a inne są takie, że samemu musisz te mury chińskie budować, nie?
Can she show us how it works?
呃，可以怎么样？
Mhm.
看看你要怎么样的，也有便宜的，也有贵的。
啊哈。
O, ten jest, this is electric one.
哇，this is really big. It's much bigger than my face, isn't it?
You think? It's bigger?
No, it's the same.
No, same.
Yeah.
I think it's the same.
Same.
Tutaj się żetony wkłada.
呃，这种多少 钱？
A tu na picie.
O, tu sobie można picie położyć, słuchajcie.
这种呢？
<coughs>
便宜的呢？
便宜这个一千八。
mm.
This one is cheaper, one thousand eight hundred.
It's not electric. I, electric.
Uh, that one is uh two thousand.
What is the difference?
有什么不同啊？
它响声大一点，
Dwa tysiące, a ten jest trochę tańszy.
哦，this is more 呃 noisy, loud.
Noisy? Can she,
呃，可
A, to ten jest
can she do
以
呃，
cichszy.
试一下吗？
跟超声大的。麻将都是不要的，是摆的。嗯，这样里面有牌响，
但是这个不一样。
这个不要的，
There are,
Mmm.
这是这个。
there are, there are different quality of this, uh,
呃，这不要的。
啊，this is better, I think.
Ciężkie.
and the quality they have like better because it is like a little bit dirty, yeah?
Uh, no, this is this just sample, not the, not the, not the.
Yeah, yeah.
The, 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 this is sample.
This is sample only, only a sample.
Zobacz.
Not the, 哎，那怎么乱的呢？麻将是买的是吧？
麻将我们不能拆开，拆开就不要，这是旧麻将。
哦，this is old, this is sample, not
嗯，那个麻将 你看没有
Ah, okay.
the new one.
动它的，
Yeah, yeah.
A, stara, stara, stary, do takiego do
You new one, then then it's.
哎，拆 了就不要了，人家空坏 了
showroomu, taki fest
So good to see
嘛。
używany, dlatego ten tak nie wygląda super jakoś mega.
old because we, we, we can see how it would look like after one year, for example, in our office.
Uh, this is old, yes, old.
And we have only one here.
买 那一种呢，叫他买那一种的，又 耐打又好。
It's only one, yeah?
讲真的，我卖那个多。
啊，那个试一下，可以 看一 下吗？
Nie jest taki głośny w środku, teraz się sortują.
也可以。
Mhm.
Nie jest taki głośny z tego co widzę. It's not that noisy.
这个怎么又又结实，它怎么穿的结实？
哦，yes,
哎，这个 可以放在 一个，嗯。
We have three here.
这个还晚上可以打那个这个筛子，你看更响了。
嗯。
你到了到了晚上，你八九点以后十点，它可以调过来，
Aha, to potem ciszej.
它可 以打那个电子筛子，你看到没有？你看到没有呢？
哦
八，对吧？
哦。
它不响的，
There are two options.
Ah, options.
One is this one, one is this, because this electronic no sound.
嗯嗯，这也可以。
Mm-hmm.
Two thousand eight hundred.
Ten jest najlepszy. dwa
And what,
That one is
tysiące osiemset.
and what is the difference?
有什么区别？
这个更声音小了，这个洗牌的很 小声。
Nie wiem, jaka jest
This is
那个马达全部是铜 丝的，马
różnica. Chyba w wyglądzie po prostu.
this the motor is better quality and then
达铜丝的。
Okay.
use long years and then quiet.
Lepszej jakości motor.
You see, really quiet.
I cichszy niby, no ale to
Yeah,
Okay, okay,
tamten też
no sounds and
okay. And faster.
taki był, no.
mm.
A szybciej to... Może szybciej to mieli w środku, nie?
好，可以了，可以了。
O! Sorry.
And not not very noisy when they uh, mix it.
Mixing.
Yeah, mix it.
Mm, teraz się zamknęło, za dużo było.
你 看声音 小了，这根本 小的不得了。
Chyba w środku.
Not too noisy. <laughs>
要也可以便宜点的，就剩两千五。
Teraz się mieszają, słuchajcie.
那那太贵了，那样太贵 了。
Te klocki i powinny tu się wysunąć, nie?
在网上 买都不需 要这么。
网上不好，我他也不给你包修，又不给你安装。
你们会安装的包修？
呃，他叫我们安装，他也是要出钱的。
呃，你们你们不是这样子运过去吗？
买买什么？
No ale co, to to wypadnie na pićko.
在托运回家吧，哦，托运到外国去啊。
不是啊，我们 住 在燕城那边，
Czekaj, gdzie tabliczka będzie działa?
哦，这样子，那我可以给你送过去啊。
送过去整台去
啊，本来送过去给你安装，他给你 包修，多
Te tony tutaj, wiecie,
呃，
好啊！
będą.
包修啊。
免费包修一年的。
Puszczam. Pićko.
Uh, she said that uh, here they will deliver to our office and then uh, one year service uh,
Okej. Okej.
A.
free of charge. But you will buy from.
Zaro cię wyciągniemy, zaro cię wyciągniemy. Nie, nie umiem tej klarki otworzyć.
<laughs>
Kulka jest ok. Wróciliśmy do studia. Przemalowań część dalsza. Kulka tam <clears throat> U N siedzi. W porządku, już dałem coś jeść. Tak wyglądają prace ym, budowlane. Proszę. Pamiętacie, niedawno było dużo, dużo niżej.
Ja ci karcie pamięci.
No. Pracują jak nóweczki. Przemkowi się zachciało K F C, kupił sobie coś, a ja jakieś grzybki z-, zamówiłam, frytki.
Jak tak powiedziałeś, przecież to ja tu każdą restaurację tam jak się zżygać z tego żarcia.
Przetestujemy każdą restaurację.
I to każde mięso.
Piątek.
Każde.
No Przemek, y, y, czasami y, mięso je.
Z każdym.
Dzieje się. Albo na przykład takie spodnie sobie możesz kupić na chodniku, nie?
Mhm.
To się tutaj dzieje handel. Tu jest handel. Opierdzielić się na łyso możesz. W takim st-, street fryzjerze. Albo sobie tu coś kupić.
Banany masz czy nie?
Mam.
Strzała.
Proszę, proszę, proszę. Albo tam, zobaczcie, cała ulica w rzeczach różnych.
Ty vloga nagrywasz.
O, no, makaron to był, o.
Vloga nagrywasz.
Tu się coś na parze robi, słuchajcie. Obejrz, obejrz, obejrz. Obejrz, obejrz, obejrz. Tu jakieś warzywka, z drugiej strony street food. Tu znowu owocki. Tu znowu grill. Mnóstwo różnych rzeczy. Ostrygi. I tu normalnie na skrzyżowaniu, na środku skrzyżowania. Zobacz, to jest skrzyżowanie, na środku skrzyżowania, tam gdzie jeszcze chodnik, to ludzie tu, jest dwa street foody yy, i jabłka. <laughs> No. Nażarłam się frytek na noc i idę znowu jechać po mieście, po wsi. Ale fajnie tu jest, zobaczcie. Street food pełno i, i e, po, powieszane lampeczki na, na tym. Aha, my stajemy tu e, na barierce i mega to tu wygląda. I ludzie sobie po prostu takie ala restauracyjki zrobili na wolnym powietrzu. Pełno takich street foodzików e, klimatycznych, mega. W tle słychać, jak pan śpiewa. To są jakieś posypki, a to nie wiem na co, ale fajnie to wygląda, słuchajcie. W prawie każdym miejscu jest powerbank, żeby się, wiecie, nie, ro-, nie, nie rozładować. I to są takie, widzicie, o, autka, znaczy te mopliczki. I tu frytki zjecie, jakieś nuggetsy, skrzydełka. To jest dobre, to jest dobre, takie maślane, <clears throat> kiełbaski jakieś. To, no nie wiem, czy steka też tu zrobi pan, ale <laughs> może tam coś jest, tam by szło ogarnąć. I tu macie po piętnaście albo po osiemnaście juanów, to tak z kilka złotych, czekaj, niecałe dziesięć złotych, nie? To będzie dziesięć złotych, a to będzie tak z osiem kosztować. No niedrogo za taki, o, taki coś. No, no tak, bo to jest tutaj pod mostem, słuchajcie, pod tym pięknym mostem. Nawet jak pada, to się nic nie, nie podzieje, nie? No bo jest y, zadaszone jakby, nie?
To będzie chyba coś dla ciebie, bo on tam jeszcze syropu dał. Uwa, degust de degustacja.
Ej, pier pierwszy raz zauważyłam, pierwszy raz y, widziałam, jak odlał sobie troszeczkę, sprawdził, czy dobre, nie?
Chcesz tam sobie usiąść, czy nie?
Nie, chcę iść najpierw tam zobaczyć i potem usiąść.
Chcesz grilla coś wziąć?
Albo z grilla coś wezmę, no, boczniaki z grilla. Mm. Patrz, jak jest klimatycznie. Jakieś grzyby z grilla, why not, nie? Obej, jakie różne rzeczy. O kurde, to są jakieś owady. Uuu.
我看了的，我看到你们那个订单的没得。
Szaleństwo. Mm. Pan tu widzicie po naszy, a tutaj to sobie zamówiliśmy papryczka
Było szalsien?
是，哎对。
z luku i pieczareczkę. Tam będzie to e, pieczone na grillu. Uwielbiam grilla. Bakłażany jeszcze mogłam wziąć, ale to za duże dla mnie będzie i, i to. Ale to też za dużo dla mnie będzie.
Daj.
No.
To tak minuty mi się dzieje.
Ej, jakie to jest wygodne, ty, to, to jest takie coś, to się rozkłada pewnie, to zajmuje miejsca pięć centymetrów.
Wygląda to śmiesznie z zewnątrz.
Ale jakie to jest wygodne, ej, jakie to jest wygodne. To jest niesamowicie wy- wygodne. Tu jest... No mega, ej, kurde.
Czytałem pismo.
<laughs> Jakie?
Urzędu patentował.
Tam, y, nie wiem, gdzie to jest, ale tam jest karaoke, pewnie słyszycie.
Tam śpiewają?
No, to przecież to, co śpiewała, to tu, to pani śpiewała. Na żywo.
Tak, już tu jakieś radio.
Nie, to nie było radio, to jest karaoke.
Już to z tej budki śpiewałem.
Nie, tam jest karaoke. Ej, pierwszy raz tak długo czekam na cokolwiek w Chinach. Zawsze tak szybko to jedzenie przychodzi, że szok.
To może jeszcze nie byli rozgrzani, wiesz?
Mm, może dopiero zaczynają, no. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A tutaj trochę od tej strony pizga od wody.
Od wody trochę zimno jest. Y, nagraj mi tam, jak z boku wygląda. Wsadź tam łapę. Tam, bardziej bok.
Tak?
Nie wiem, no.
Amiga.
On się nie zna, nie? On się nie zna.
Masz słabą kamerę.
Na nagrywaniu się nie zna.
Masz słabą kamerę.
Ej, ale to jest przepyszne, nie? To jest przepyszne. Takie delikatne. Arbuzowe.
Czy to jest mleko?
Ale kokosowe.
<laughs> Nie wiem, jakie tam do jakieś mleko dało, jakieś tam mleko dało.
Kokosowe. Widziałam te kartoniki, to było wszystko kokosowe.
Aha, no bo tam są te z boku to... To co oni tam puszczają?
No. Mm, tam jakieś yy, fajerwerki. Tam się co, co chwilę z tyłu, widzicie, tutaj się dymi non stop. Puszczają jakieś fajerwerki, dzieciaki.
Podmostowy klimat. Fajnie by się tu mieszkało, bo blisko rzeka.
Pod mostem spoko. I tu byśmy mieli, to miejsce mielibyśmy blisko, nie? Ja myślę, że tylko przez weekend tu jest otwarte jak coś.
To?
No.
Codziennie.
Codziennie? No to tym bardziej.
Bardzo klimatycznie tu jest, nie?
Wygląda, ciekawe jak wygląda.
Jesteśmy atrakcją turystyczną.
Ciekawe jak wygląda ta ulica. Co?
Dzieci się na nas zaglądają. Yy, wstydliwie podchodzą, żeby coś po angielsku powiedzieć. Yy, o, ten.
This is 陈泽金。
O, cień,
Senzoji.
陈泽金。
cień. O, cień, cień, o,
陈泽金。
cień, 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 co, ci.
陈泽。陈泽。陈陈泽金。Very good. Very good.
<laughs>
Good, good.
陈泽金。
Cień, cień, ci.
嗯，very good. 陈泽金。
Nice name. <laughs>
Co? Ten chłopczyk, ja nie umiałam tego, nie umiałam tego powtórzyć, nie?
Musisz trenować.
Cień, ciąg, ci. Kurwa, nie wiem.
Musisz trenować.
Nie no, pytaliśmy się tofu.
Smakuje jak mięso.
Tofu.
Pachnie zajebiście.
Tofu.
Ej, <laughs> mówiłem to do języka.
Ja muszę najpierw zdjąć aparat, żeby skosztować. Nie, nie dupnij mi w to, ej.
Takie grillowane, takie grillowane tofu to sobie mogę jeść. Ej, wiesz, że ten grill kosztował?
Jezus, to jest metalowe.
No wiem.
No.
Że ten grill kosztował?
Ile?
sześć złotych.
Co ty gadasz?
Pierwszy, pierwszy grill Edyty, pierwszy tofu Edyty. Smakuje, opowiadaj.
Mm, ale słone. Bardzo dobra.
Mm. Jak smakuje? Jak smakuje?
Bardzo dobra.
No. Jakie tam jest? Jak się daje?
Nie zdążyłam tofu nagrać.
Kosztuj.
Tofu nie zdążyłam nagrać. Masz, potrzymaj mi.
Na mojej kamerce masz tofu. Jak będziesz montowała, będziesz montowała, to sobie przyjdź po moją kamerkę.
Jak ja to mam zjeść teraz?
Bo chyba użyli tej samej przyprawy co do tofu.
Tak?
I ten, i, i, i
Ja nie wiem, jak to jeść.
jest bardzo podobne smaku.
Mm.
Jest tofu lepsze. Co myślisz?
Dobra. Trochę jak miętą padroną.
No?
Kurwa, ale... Ja, pod, ja podolę.
Takie ostre było, nie? Może ten jakiś w środku sobie wziął coś.
Good evening. Nice to meet you. Thank
Banany chcesz? Są dobre?
Ła, wiła, nie?
Dało trochę.
<clears throat> Tu się dzieje, proszę państwa.
Nocny biznes.
Normalnie na ulicach porozstawiane, wszystko wywalone, czy to czyste, czy brudne. Jeden pieron. Obyś wiele się tu dzieje, panie.
Ale tam teraz jedziemy.
Kajmy są w ogóle, e. A tu już sprzątają, tu już jest <coughs> koniec świata. <coughs> Tu już sprzątają, słuchaj. A co sobie będę żałowała? Sama sobie kupiłam. A co sobie będę żałowała?
Co to nie
Co, co sobie będę, nie?
Ja chcę zobaczyć kilka skały.
Piękne. Co sobie będę żałować, nie? Będzie ktoś smutny, to mu dam, a jak nie będzie nikogo smutnego, to se zachowam.
A, ściemnia się to, to było do nas do chałupy.
Do nas do chałupy, ale potem sobie myślałam, jak będzie ktoś smutny, yy, to mu dam. Tej, tej pani mogłam dać, ona była jakaś smutna, nie?
Chyba dzisiaj mało zarobiła.
Przepraszam, mnie wąsko, y. Dobra, koniec wycieczki, ładujemy, żeby jutro sobie zaś pojeździć. E, kwiotki są, zakupy są. E, idę się relaksować. Może sobie posiedzę. Jak nie padnę, to może sobie pogram, może coś obejrzę. Piątek jest, nie?